Zastanawiasz się, czy warto zapisać się do szkoły muzycznej? Jaki wybrać instrument i czy poradzisz sobie z nauką gry na nim? Pomożemy Ci rozwiać wszelkie wątpliwości. Zapraszamy Cię do wysłuchania krótkiego wywiadu z uczniami z naszej szkoły.
Moim zdaniem bardzo. Nie ma chyba więcej albo zbyt wielu takich przedmiotów, które można robić po szkole i bawić się tak dobrze i rozwijać. To otwiera bardzo dużo nowych horyzontów i można poznać bardzo dużo nowych ludzi.
Do szkoły muzycznej warto chodzić, można poznać wielu fajnych ludzi, nauczyć się ciekawych rzeczy.
Warto chodzić do szkoły muzycznej, dlatego że można się nauczyć swoich ulubionych piosenek i można nauczyć się rozczytywać nuty.
Szkoła muzyczna to przede wszystkim plusy, ponieważ poznałam tam wielu nowych przyjaciół i nauczyłam się gry na instrumencie.
Warto chodzić do szkoły muzycznej, ponieważ panuje tu dobra i przyjazna atmosfera, mam dużo przyjaciół i super nauczycieli.
W szkole muzycznej możemy się uczyć na klarnecie,
Na fortepianie, na skrzypcach,
Na akordeonie,
Na saksofonie.
Na gitarze.
W szkole muzycznej są zajęcia z instrumentu, które są prowadzone indywidualnie z nauczycielem. Są też zajęcia z teorii, chóru i zespołu, które są prowadzone w grupie.
Spotykamy się z nauczycielem indywidualnie i po prostu przegrywamy to, co wyćwiczyliśmy w domu. A jeżeli czegoś nie umiemy, to po prostu robimy to na lekcji z nauczycielem i jest super.
Lekcje wyglądają zawsze dość przyjemnie. Uczymy się tego, jak trzymać instrument. Jesteśmy często poprawiani, jeżeli robimy coś źle. I ta nauka jest bardzo przyjemna i taka płynna, bo w każdej chwili możemy zapytać nauczyciela, czy coś zrobiliśmy źle, albo nauczyciel nam bezpośrednio powie, co się nie zgadza. I sama lekcja jest bardzo przyjemna, bo ja na przykład nie czuję stresu nigdy na lekcji. Chyba że się nie nauczyłam. Wtedy tak. <laughs>
Do szkoły muzycznej zapisałem się, ponieważ od zawsze chciałem grać na jakimś instrumencie. Początkowo chciałem zapisać się na fortepian, ale okazało się, że wyszedł klarnet i jestem z tego bardzo zadowolony.
Chciałam nauczyć się grać na saksofonie.
Zawsze chciałam nauczyć się grać na instrumencie, z tego względu zapisałam się do szkoły muzycznej.
Ponieważ chcę się nauczyć czegoś więcej niż moi rówieśnicy.
Ponieważ bardzo mi się spodobał i uwielbiam jego głos.
Dlatego, że kiedyś w szkole, w mojej szkole grał taki chłopak właśnie na tym instrumencie i mi się bardzo spodobało.
Po prostu strasznie mi się podoba ten instrument, jego brzmienie i to, jak wiele uczuć potrafi oddać.
Lubię grać na fortepianie, ponieważ grał na nim mój brat, tato i moi kuzyni. Wszyscy uczęszczali do szkoły muzycznej w Lubaczowie. Fortepian jest największym instrumentem w szkole, ma ładny dźwięk i ciekawą budowę.
Tak, lubię swój instrument, gra na nim sprawia mi przyjemność. Sam instrument jest wykorzystywany do grania w różnych zespołach.
Tak, bardzo lubię swój instrument, ponieważ fajnie się na nim gra, ma bardzo ładny dźwięk i można zagrać wiele ciekawych i znanych utworów.
Lubię za to, że ma bardzo ładną barwę dźwięku.
Za to, jak wiele uczuć potrafi oddać, że kiedy gramy na skrzypcach, to najmniejsze drgnienie ręki, uczucie, to czy jesteśmy źli, czy jak się czujemy, oddaje się po prostu w muzyce i to, w jaki sposób się gra.
Szkoła muzyczna nauczyła mnie różnych pojęć muzycznych, rozczytywania nut i grania na skrzypcach.
Przede wszystkim więcej pewności siebie, systematyczności i nauki gry na instrumencie.
Nauczyła mnie dobrej organizacji, ponieważ chodzę do dwóch szkół. Nauczyciele w szkole tak ustawiają zajęcia, aby uczeń mógł na nie zdążyć i mieć czas dla przyjaciół.
Nauczyłam się współpracy, bo w zespołach i innych tego typu jakby czynnościach trzeba się zgrać z innymi ludźmi. Nauczyła mnie takiej kreatywności i poszerzyła bardzo wyobraźnię, bo żeby grać, trzeba jednak pobudzić różne części ciała, włączając w to głowę.
Nie, ponieważ w szkole jest możliwość wypożyczenia instrumentu, na którym gram.
Na początku szkoła wypożyczyła mi instrument, lecz w drugiej klasie zdecydowałem się na zakup własnego instrumentu.
Nauczyciele w szkole muzycznej są bardzo mili, uprzejmi i pomocni.
No jest zabawnie, fajnie ogólnie.
Moje nauczycielki w szkole muzycznej są najmilsze pod słońcem.
Atmosfera jest tutaj bardzo fajna. Czuję się tutaj lepiej niż w szkole podstawowej.
Ja czuję się tutaj jak w domu. Przychodzę tutaj zawsze z uśmiechem, zawsze jestem witana uśmiechem. Już jestem po prostu tak przyzwyczajona do życia tutaj, że czuję się w sumie jak w drugim domu.
Tak, plusem jest jeszcze to, że po tym wykształceniu muzycznym mogę brać udział nie tylko w wydarzeniach ze szkoły muzycznej, ale też innych i grać w innych zespołach, które są poza szkołą muzyczną.
Tak, na lekcjach muzyki mogę dostać wiele dobrych ocen za granie właśnie na instrumencie oraz często na jakichś akademiach nauczyciele wybierają mnie, ponieważ na nim gram.
Tak, poza szkołą gram jeszcze w dwóch zespołach muzycznych.
Tak, ponieważ w okresie świąt kolęduję wspólnie z przyjaciółmi ze szkoły oraz w domu z rodziną.
Teraz pytanie, które egzaminy, bo ja przeżyłam dwa. Pierwsze egzaminy pamiętam jak przez mgłę, bo to było prawie 8 lat temu, ale pamiętam, że moje egzaminy wstępne przeprowadzał pan Kamil Mundyra i musiałam tam wyklaskać rytm i zaśpiewać. I strasznie się stresowałam tym śpiewaniem, ale sam egzamin był taki bardzo przyjemny.
Wspominam go bardzo dobrze, był bardzo łatwy i dobrze mi poszło.
Na początku się stresowałam, ale po wejściu na salę nauczyciele wprowadzili taką miłą atmosferę.
To, że bardzo rozwija. Rozwija nie tylko jakby zdolność grania na instrumencie, tylko taką wrażliwość na muzykę i też na innych ludzi, bo to, w jaki sposób ktoś gra na instrumencie, też pokazuje tą osobę. Czy gra smutno, czy w trakcie gry pokazuje emocje. Jakby jest to bardzo, bardzo przyjemne do oglądania i też do robienia, kiedy samemu się gra.
Najbardziej podobają mi się lekcje instrumentu oraz gra zespołowa. Gram w kwartecie.
Możliwość uczestniczenia w warsztatach prowadzonych przez profesorów z Akademii Muzycznych, rajdy piesze, wycieczki szkolne i wyjazdy do filharmonii.
Tak, ja poznałem tutaj sporo przyjaciół, artystów też poznałem, ponieważ tutaj nasi nauczyciele, można ich nazwać artystami w swoim fachu.
Poznałam tu bardzo wielu nowych kolegów i koleżanek, z którymi razem chodzę na zajęcia.
Poznałam wielu ludzi i większość z nich była wspaniała, bo muzycy są wspaniali.
Oczywiście, że tak.
Tak w sumie to już to zrobiłam.
Chodzę już drugi raz do szkoły muzycznej. Za pierwszym razem uczyłam się grać na klarnecie, teraz zapisałam się na saksofon.
Tak, ponieważ muzyka to moja pasja.
Tak, zapisałam się.
Gdybym była młodsza, to zdecydowanie wybrałabym tą szkołę jeszcze raz.
Tak, ja mam plan, żeby pójść do szkoły drugiego stopnia, ale to na razie tylko plan.
Tak, ponieważ w przyszłości chciałabym zostać nauczycielem w szkole muzycznej.
Bo daje mi to strasznie dużo frajdy. Jestem już tu strasznie długo i szkoła muzyczna stała się w sumie moim drugim domem, więc jest to dla mnie dość naturalne, że po lekcjach idę tutaj.
Jestem zadowolony, kiedy gram trudne utwory z pamięci i gdy występuję na koncertach.
Uwielbiam grać na skrzypcach, a poza tym mam tutaj bardzo duże grono znajomych.
Że warto.
Naprawdę to jest bardzo, bardzo fajny instrument. Bardzo serdecznie polecam.
Nie ma co się zastanawiać, warto.
Każdy dzień w tej szkole jest super.
W szkole muzycznej jest super.
Zapraszam wszystkich chętnych do nauki gry na instrumencie.
Zapraszamy!